To są te...
Nic nie kłamałem, bo ja nigdy...
To dopuszczamy uderzenia głową czy nie?
Ja nigdy nie kłamię, tak samo jak podkręcając rękami w żywicę, podkręc, podkręcając uderzeniami głowami, kurwa, że ty jesteś
Paweł, bliżej mikrofon.
Czyli ogólnie nie chcesz uderzeń głową.
chory, ty jesteś, a ty się zamknij, bo teraz ja mówię, nie?
Ale chcesz czy nie, nie chcesz?
No.
Paweł,
No bo przecież to...
Ty
Paweł,
mikrofon do ust.
jesteś taki mądry, to weź wyjdź, kurwa, do Sorokowa,
mikrofon.
No dobra, nie...
wyjdź w małych rękawicach, obstrańcu, kurwa, no.
No to wy, wyjdź!
No, bo się chowasz w tych balonach, kurwa, proszę.
No, jaki balon?
No, usłyszałeś, że małe rękawice, to od razu
Normalny, K jeden. K jeden.
Ale,
Wychodzi w małych.
zraczka, gdzie, kurwa, no.
ale nie zmieniaj tematu.
A ty się czepasz to.
Bijemy się na zasadach ulicznych. Tam powinna być głowa. Wynego wynegocjowałeś?
Coś na
Nie, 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 no.
No to chodź, chodź. Zaraz też
Kurwa, ja to lubię. Chuj.
Paweł, te, te podbieganie to taki jogging chyba był przed walką.
Rozgrzewko. Zobaczysz, kurwa, za dziesięć dni, nie?
Trochę mniej, trochę mniej mefedronu w sprayu.
Ty, ty o narkotykach to nic, kurwa, lepiej nie mów, kurwa, debilu, nie?
Co ty wiesz o mefedronie?
No właśnie nic, ale Jacek pewnie wie, nie?
Dobra, panowie, wracamy.
Weźcie, kurwa, pierdolę.
Ale ja się pytam, czy dojdziemy, czy ja się dowiem w końcu,